Hej, nazywam się Radosław Rzeźnik i tak całkiem przypadkowo nazwano od mojego imienia cykl imprez Lato z Radkiem. Cykl imprez odbywający się w każdy piątek w Galerii Arkady w Tomaszowie Mazowieckim, ulica Rzeźnicza, przypominam. Będzie można tam się miło pobawić, na przykład przy karaoke, śpiewając różne piosenki. W zestawie mamy około 1000 utworów. Organizujemy również różne koncerty.
Więc tak, no impreza Lato z Radkiem, no myślę, że to bardzo dobry pomysł. Ciekawa inicjatywa na taką imprezę karaoke. Byłem tutaj ostatnio. Świetna atmosfera, najlepszy jest prowadzący Radek, właściwie dwóch Radków, dwóch prowadzących. No chodzą tutaj po ogródku, śpiewają, podchodzą do gości, wszyscy śpiewają, no naprawdę świetna impreza.
Witam wszystkich gorąco serdecznie, nazywam się Radek. Dziś kolejna impreza z cyklu Lato z Radkiem, która odbywa się w Galerii Arkady. Zapraszamy dziś w planie Radio z Radkiem. Duży zasób piosenek mamy oraz różnych fajnych, ciekawych rzeczy. Ej, chcielibyście zagrać koncertu?
Ale kiedy?
A kiedy macie wolne? W jakiś piątek na przykład, za 2 tygodnie?
Pogadam ci z chłopakami.
Organizujemy różne koncerty. Podczas imprezy są konkursy z nagrodami ufundowanymi przez właścicieli lokalu. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam panią. Witam wszystkich bardzo serdecznie.
W końcu się przełamują i zaczynają śpiewać. A jak już jedna osoba zacznie śpiewać, no to powoli wszyscy zaczynają. Także impreza się rozkręca.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam panią. Witam dziewczyny. Bardzo.
Dzisiaj niestety nie ma karaoke. Nie pośpiewamy. Pana również witamy. Dziś będzie rad, zapraszamy. A jak masz jakiś ciekawy pomysł, to przyjdź, zaproponuj i może go zrealizujemy. Pomysł na zabawę, na imprezę. Aha, jeszcze chciałem dodać, że mamy w galerii hotspota, czyli bezprzewodowy i bezpłatny internet. Można przyjść z laptopem i skorzystać z internetu. Dzięki i zapraszam na imprezę.